Janusz Tracz. Te imię i nazwisko wystarczy, aby gęsia skórka ze strachu pojawiła się nawet u największych twardzieli. W tym odcinku przyjrzymy się najbardziej mrocznemu i złemu czarnemu charakterowi w historii polskiej, a nawet i światowej kinematografii, Januszowi Traczowi.
Jestem zły, brutalny i nikczemny. Z tego żyję.
Janusz Tracz to jeden z głównych bohaterów polskiej telenoweli Plebania, emitowanej w latach 2000-2012. Niestety może nie uwierzycie, ale niespecjalnie śledziłem ten serial. Jedyne co kojarzę to to, że Tracz był nieprzerwanie czarnym charakterem przez cały okres trwania serialu. Mimo że szał na Janusza Tracza panuje dopiero od niedawna, to już od kilku ładnych lat można znaleźć memy z Traczem. Najsłynniejszym z tych oryginalnych memów jest gif Bogactwo. Tracz w serialu przedstawiany jest jako możliwie stereotypowa zła postać. Jest synonimem bezdusznego bogacza i kapitalisty, nienawidzi wszystkich, zwłaszcza kościoła, a krzywdę wyrządza innym dla własnej satysfakcji.
Pani Janka ciągle jeszcze jest w szpitalu.
Żyje?
Tak, ale jest w śpiączce.
Czyli nadal płacimy jej ZUS.
Jak możemy zobaczyć na statystykach Google'a, szał na Tracza rozpoczął się na przełomie maja oraz czerwca tego roku. Najbardziej przyczynił się do tego serwis Wykop, gdzie żarty z postaci Tracza pojawiały się sporadycznie od dosyć dawna, aczkolwiek od października 2015 roku pod tagiem Tracz Content zaczął popularyzować je użytkownik o niku Paczyczacz. Jednakże początek szerokiej popularności Janusza Tracza przypadł na dzień 19 maja 2016 roku. Wtedy właśnie na wspominanym wykopie pojawił się fragment serialu opisany jako Janusz Tracz masakruje lewactwo. Być może ze względu na podobieństwo nazwy do innych popularnych materiałów na wykopie, znalezisko szybko znalazło się na głównej i osiągnęło bardzo dużą popularność i filmik wiralowo zaczął się rozprzestrzeniać w internecie. Część osób szybko podłapała nową modę i zaczęła wrzucać fragmenty serialu, gdzie Janusz Tracz pokazuje swoją prawdziwą, złą naturę.
Znowu mnie pani zdenerwowała. A już myślałem, że będzie radośniej. Pani Borosiukowa, co pani wyprawia?
Ja?
A kto? Pani to posprząta i wynosi się.
Mało tego, na YouTube bez problemu możemy znaleźć wszystkie sceny z Januszem Traczem ze wszystkich 1829 odcinków. Na podstawie jednej z intryg Tracza, kiedy załatwił on jednego z rolników ze wsi, powstała pasta, która często pojawia się w komentarzach pod filmami czy obrazkami z jego udziałem.
A, czort was!
Ja też już skończyłem. Idzie zima. A dzięki mnie biedne ptaszki będą wreszcie miały gdzie się przytulić, ogrzać, zjeść. Nie ma to jak własny dom.
O, przepraszam, nie chciałem pana urazić. Pan właśnie stracił swój dom.
Ze względu na swoje zamiłowanie do pieniędzy, a także do zegarków marki Rolex, Janusz Tracz został przyrównany do innego mistrza polskiego internetu, czyli Testowirona.
Rolex. Stać mnie.
Co ciekawe, sam aktor grający Tracza, czyli Dariusz Kowalski, jest człowiekiem głęboko wierzącym i istnym przeciwieństwem bohatera, którego gra. Od momentu szału na Tracza pojawiły się głosy, aby TVP zrealizowało pierwszy polski serial na wysokim poziomie, jak Gra o Tron czy Breaking Bad, ale aby serial ten opisywał drogę Janusza Tracza do bogactwa. Przyznam, że sam bym coś takiego obejrzał, ale czy telewizji polskiej starczy do tego jaj? I na sam koniec ciekawostka. Przeczytaj od tyłu słowo tracz. Do widzenia Państwu.
Słuchaj, mafiozem to mocnym jesteś, ale w gębie tylko. Chcesz dostać głupku tym nożem, co nim bułkę teraz smaruję? Cichaj, mam ładniejsze ubranko. Nie masz.